Czy na treningach też to tak wygląda, że Aleks strzela tylko w trudnych sytuacjach, bo przed chwilą się przyznało, że te wcześniejsze zmarnował właśnie dlatego, że strzela tylko w ciężkich?
Nie no, myślę, że e, no dzisiaj miał e, kilka dogodnych sytuacji i ta, który, z której strzelił bramkę, e, no do łatwych chyba nie należała, ale, ale udało się. Najważniejsze trzy punkty i, i oby tak strzelał zawsze.
Legia miała to spotkanie pod kontrolą, no bo liczba stwarzanych sytuacji o tym może świadczyć.
E, tak, ale, ale Lech też e, wychodził groźnie z kontry i e, miał nawet słupek, ale, ale myślę, że szczęście sprzyja lepszym i, i, i cieszy to zwycięstwo, bo, bo bardzo chcieli, chcieliśmy dzisiaj wygrać, potwierdzić to e, te wcześniejsze zwycięstwo w Poznaniu, teraz u siebie, także, także no, myślę, że brawa dla wszystkich, od trenera przede wszystkim po zawodników za, za dzisiaj te trzy punkty.
Tak obiektywnie to jest zasługa bardzo dobrej gry Legii, czy jednak też y, kilku błędów Lecha, o czym mówili właśnie piłkarze Kolejorza, między innymi Marcin Kamiński?
A czy piłka generalnie jest grą błędów i, i myślę, że, że tutaj e, e, dla nas należą się brawa za cierpliwość, za cierpliwość, za, za, za niepoddawanie się, bo mieliśmy tych sytuacji dzisiaj, e, powiedzmy sobie szczerze, mnóstwo i, i, i nie chciało coś paść.
Nieobecność Tomka Jodłowca w składzie drużyny, bo po tym jak przestał pojawiać się w pierwszej jedenastce, zabrakło Kuchego, troszeczkę chyba ciężej wam się gra jednak mimo wszystko.
Mm, tak, no na pewno Tomek jest, jest postacią numer jeden w zespole i, i tutaj e, haruje jak wół, ale myślę, że e, kolejni zawodnicy, którzy wchodzą, no, no robią wszystko, żeby, żeby godnie zastąpić Tomka i, i dawać e, taką samą jakość e, jak Tomek. Wiadomo, Tomek jest specyficzny, e, postawny facet, zdepcze, przestawi, e, zastawi, e, no to jest typowy góral, także e, już dochodzi do siebie, także mam nadzieję, że zaraz będzie z nami. My jesteśmy jednością, także cieszę się to, że mamy taką fajną drużynę. E, trener tak poskładał i, i, i dzisiaj e, możemy się cieszyć z tych trzech punktów.